Witam wszystkich, słuchajcie. Ja już w terenie grasujemy. Co my tu mamy? Nie wiem. Jakaś chyba ośmiornica. I masa jakichś zabawek. zabawek. Uuu, ośmiornice są dwie. Słuchajcie, to jest coś do łapania. Chyba trzy są. Uuu, jakieś te. Chyba, chyba to są te. Wow. Na Halloweena, na Halloweena. Jakieś samochodziki, piłeczki, elo. Słuchajcie, jakby ktoś zgłodniał. O, to jest taki świetny, chyba, słuchajcie, świecące LEDowe te. To mogą być dinozaury. Ale coś nie działa. Nawet, słuchaj, ta śmietniczek mamy, elo. Elegancja. Nie, no to to powiem wam. Słabiutko to wygląda. Obczajamy, co tam jeszcze jest. O, Super Mario jest, patrzcie. Ulala, Mario to zawsze musi być, słuchajcie, przydatny. Elegancja, zabieramy. Kurczę, już myślałem, że ktoś się, ktoś się czai. Ale tych fajansów. O, Lego jest, słuchajcie, Lego ludek. Uhu, siema Lego, mój pierwszy Lego. Tyle ja tych Lego już straciłem. O, a to co to jest za ten? Nie ma nogi, słuchajcie, nie ma nogi. Stracił nogę. Może jeszcze jaki Lego będzie. Ja teraz się powiem wam boję, bo te Lego zawijam. Kurde, miałem tych Lego chyba. Ale coś one mają jakieś rączki dziwnie małe. Nie wiem, nie znam. Kurde, wezmę to tam. Uuu, jakiś robocik. To nie wiem co to. O, jest ten. Jak on się nazywa? Kurczę. Z, nie wiem, Zazol, czy jak on tam ma. Patrzcie, pełno jakichś takich dziwnych naprawdę tych zabawek jest. Mega dziwne. Zabieram tylko takie, co się, słuchajcie, wydają, że są drogie. O rany jedyny. Kurczę, już myślałem, że tu ktoś idzie. Obczaimy, może tutaj wysypiemy. Tam są jakieś zabaweczki. Tu co my mamy? Nie, myślałem, że... Słuchajcie, jakie są zasłony. Cholera, w mojej sytuacji ja powinienem... Nie powinienem, nie powinienem gardzić niczym, jak gdyby. Wiecie, o co chodzi. Ci, co mnie znają, to czają temat, jaką ja mam sytuację obecnie.
Może fi- finansowa, słuchajcie, nie jest taka dramatyczna. No ale mieszkaniowo to jest no dosyć bardzo słabo, powiem wam. Sami wiecie, tu jakiś bucik, słuchajcie, jakaś, jakaś princessa zgubiła. To jest, kurde, fajne, powiem wam. Dziwnie, nie wiadomo do czego to jest, ale to jest fajne. Nie wiem. Powiem wam, wezmę chyba, zawinę te, taka dosyć ciekawa rzecz. O, tu jakiś samochodzik. Kurczę, ja pierdzie... Ach. Ale jestem gapa, no nie no. Po prostu, słuchajcie, zaraz po prostu normalnie, żem normalnie nie wytrzymał. To może być Hot Wheels. Nie, nie jest, ale taki porządniejszy. Zawijamy takie. To też będziemy brać, co tu jeszcze jest? To może to są, słuchajcie, takie do akwarium jakieś te robactwo. O, jakiś motylek. Wszystko to jest takie jakieś, patrzcie, żelowe. Skitters jakiś. Skąd te dzieci biorą takie, słuchajcie, zabawki? Nie wiem. Trochę przypadało. Kurde, wydawało, ja już mam, słuchajcie, jakieś, nie to, że lęki, ale wydaje mnie się, że słyszę głosy. U, jaka elegancka miska. Kurczę, powiem wam, zawijam. Potrzebuję zup, na zupki takie, wiecie, chińskie coś, coś teges. O, chyba są nożyczki takie większe. Elegancja, powiem wam, też, też potrzebuję, no. Czego ja obecnie nie potrzebuję, nie? Wiecie, o co chodzi. Co to w ogóle jest te, te takie jakieś rurki, pałąki? Nie wiem, co się wygina, słuchajcie. Nie mam pojęcia. Nie, do, tej do podlewania to ja nie potrzebuję, bo po co? Kurczę, patrzcie, jakie łóżeczko skórzane, eleganckie. Trochę przymokło. Powiem wam, ale nie jest jakieś zniszczone. No kurde, elegancja Francja. Co wy na to? W mojej sytuacji?
Słuchajcie, patrzcie te bransolety. Trochę są zaśniedziałe, ale mnie się wydaje, że to jest normalnie, proszę Państwa, czyste złoto. Ja już mam coś z oczami, powiem wam, i tak próby nie dowidzę. No jest jakaś, ale powiem wam, no nie widzę. To pewnie przez moje oczy, nie wiem, jak wy macie lepsze, patrzcie, patrzcie. Coś mi się dziewięć, dziewięć, tam siedem rzuciło. A, powiem wam, dzisiaj mam w ogóle busy dzień w tym hotelu. To znaczy nic nie robię, nie? Ale przy okazji lecę szmaty oddać, bo dali nam z charity. Zobaczcie, pełno szmat, adidasy, słuchajcie. No nie jest, nie jest bieda, nie jest bieda. Nowe ciuchy. No ale nie wchodzę, słuchajcie, nie wchodzę. Nie wiem, co jest powodem. Nie jest, wiem, co jest powodem. Tu mam, słuchajcie, jak ktoś reflektuje, do oddania tego smoka. Ale patrzcie, jaki ten smok jest zacny. To jest na Hot Wheelsy. Jak ktoś potrzebuje, piszcie śmiało, nie krępujcie się. Czajcie. No, to nie są, proszę Państwa, żarty. Quick, quick, quick. Jak Transformersy prawie. Dziewczyny, piszcie o te bransolety, jak jesteście śmiałe, jak się nie boicie stracić ręki, słuchajcie. One będą, słuchajcie, teraz idealne. Zbliża się Wszystkich Świętych. Jak wyskoczycie, słuchajcie, jak lampkę na grobie podpalicie, jak jakaś ciotka zobaczy wasza, wiecie, znajoma, to normalnie blask. Blask powala, oczy wypala, wiadomo. Maszyneczka, słuchajcie, ta ostatnia z ostatnich łowów. Patrzcie, elegancja śmiga. Była strasznie zajechana, no ale wiadomo, udało ją się, udało ją się reaktywować. Co ja wam powiem? Co, wa-, co ja wam powiem, to wam powiem, ale trzeba się zbierać. O, w ogóle no, jak ktoś chce, bo do tego to się w ogóle nie da sprzedać. Dajcie znać, opłaćcie sobie tylko przesyłeczkę, słuchajcie, ja wam to wysyłam całkowicie za darmo, słuchajcie, za darmo. Więc śmiało, śmiało, nie ma co się krępować. Lok, tak, kuch, nie lokówka, tylko suszarka też jest za darmo. Słonia nie oddam, słuchajcie, bo jest na szczęście. No na szczęście, więc absolutnie ja w mojej sytuacji potrzebuję obecnie dosyć dużo szczęścia. Patrzcie, jaki mam widoczek zacny. Przez okno, przez okno. Tutaj kupiłem se piwo, słuchajcie, ale to już piąty dzień stoi, mówię tak, mam, ale nie dam, nie? Sąsiedzi przychodzą, słuchajcie, nie dam, nie poczęstuję, nie ma. Skończyło się, nie ma tego, co było kiedyś. Dobre lata już nie wrócą.
O, jeszcze mamy tego. Jak ktoś jest zainteresowany tym ludkiem, tylko coś on ma chyba z rękami. Piszcie śmiało w komentarzach, wszystko do oddania za darmo. Pozdrawiam, no i widzimy się na następnym jakimś gniociku. Słuchajcie, może coś nagram w drodze do tego, do tego domu pomocy, pomocy. Ale oni mają tam, słuchajcie, kobieta, ona się, ja bym się tam nadał, bo ja, słuchajcie, ja rozdaję ludziom z uśmiechem na twarzy. A ta kobieta, wiecie co, jak ja wyciągam tam z worka jakieś ciuchy, chcę przymierzyć. O matko, jakbyście, słuchajcie, z szafy jej wyrywali, ma taką minę. Naprawdę. Dobra, nie będę was zanudzał, trzymajcie się, hej. Bransolety jeszcze ciepłe.